Siema, z tej strony Igor i dzisiaj będziemy sobie grać na Robloxie, tak? Ja teraz gram na telefonie, ale nie umiem nagrywać na telefonie, no to nagrywamy na tablecie i zostawcie subskrypcję i lajka w górę i to będzie fajnie. I teraz sobie patrzcie, ile mam hajsu. Widzicie, 2 miliony. I teraz idziemy. Idziemy. I teraz czekajcie, bo ja muszę tak, telefon. Teraz tak. Tak. Czekajcie, muszę sobie steleportować. Teraz tak. Dobra, dobra, czekajcie, muszę jakoś to nagrać. Porządnie. O. Dobra. Mogę wam pokazać glitcha. Patrzcie na to. To będzie taki, będzie odcinek na glitch. To trzeba od 5. Patrzcie. Trzeba jechać tu, pod tam gdzie są pokoje. I trzeba tam wejść. Trzeba kupić apartament 4, czwarty. Teraz trzeba jechać. Trzeba teraz jechać. Tam, gdzie się postawia domki. O kurde, sorry, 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 sorry. Czekajcie. A, czekajcie. O, teraz tak. Czekajcie. Muszę was wysunąć i teraz. Tak. I patrz. Widzicie? Trzeba tak. Teraz jechać do domu, do domu, do domu. Bo ja mam laksy. Dobra, teraz lepiej. Jedziemy tu. Teraz Zrobić teraz. Trzeba wyjechać. Teraz tak. Teraz uwaga. Wchodzimy. Telefon. Teraz wchodzimy w dom. Despawn. Despawn i uwaga. Wychodzimy z telefonu. Klikamy tam, gdzie się, tam, gdzie jest dom. Tak, wchodzicie tu. Teraz reset, reset i patrzcie. Musicie do 5 policzyć albo tam do 7 i tam możemy potem czekać. 3, 2, 1, go. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jest! Było! Było chyba. Dobra, było? Teraz teleport. Teleport. Jest? Ja klikam. O, patrzcie. Miałem wtedy 2 miliony i teraz mi się robi 50 tysięcy, bo wpisałem K, E, Y. Uwaga, biegnijmy szybko. Uwaga. Szybko. Parking garage. Dobra, szybko, szybko biegnijmy. Pokazam wam glitcha i chyba wiecie, o co wam chodzi. Wiecie, że trzeba najpierw jechać, teraz trzeba kupić tam pokój, apartament czwarty, potem zrobić i robić despawn i potem zrobicie tam 6-7 sekund i postawiacie domek, co jest łatwe, to łatwe. Uwaga, szybko, chyba jest postawione. Tak jest, widzę tam światła. Szybko, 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 ja się nie mogę doczekać. Bo ja na komputerze nie gram, bo mam laptop, ale nie gram na nim, bo mam słaby. Szybko, szybko, szybko. Czy to mi się udało? Udało mi się? Czekaj. Się udało? Ja wiedziałem! Czekaj. Mi się udało? Czekaj, a muszę telefon. Chyba. Dobra, wiem, o co chodzi już. Dobra. Dobra. Widzieliście już ten, widzieliście już? Pokazałem wam. No i to był na tyle odcinek. Nara, nara.